Strefa dziecka w G T K Z B w Ksawerowie to doskonała propozycja dla dzieci od roczku do sześciu lat. W ofercie mamy Akademię Krasnoludka dla najmłodszych oraz Akademię Wyobraźni dla dzieci przedszkolnych. Biorąc pod uwagę indywidualizm każdego dziecka, zajęcia odbywają się w grupach mieszanych wiekowo. Spotkania prowadzone są z myślą o dzieciach i dla dzieci w oparciu o elementy pedagogiki Marii Montessori. Nasze pociechy od najmłodszych lat mają bardzo chłonny umysł. Dlatego tak ważne jest stymulowanie zmysłów zajęciami sensorycznymi, które stanowią doskonałą zabawę, ale i naukę. W trakcie zajęć brany jest pod uwagę etap rozwoju dziecka w danym momencie. Do szóstego roku życia rozwija się polaryzacja uwagi, co wiąże się z możliwością skupienia na wybranej czynności przez dłuższy czas. Dlatego tak ważne na zajęciach jest poszanowanie indywidualności dziecka oraz rozwijanie jego samodzielności. Na rozwój małego dziecka znaczący wpływ mają również zajęcia ruchowe, które wspomagają rozwój motoryki oraz koordynację ruchową. Zajęcia artystyczne, integracyjne przyczyniają się do rozwoju umiejętności społecznych tak potrzebnych podczas adaptacji w przedszkolu i w szkole. W ramach każdego spotkania odbywają się następujące zajęcia: plastyczne, sensoryczne, ruchowe i bajkowo-czytelnicze. Zapraszamy na zajęcia do Domu Kultury. Od najbliższego poniedziałku startujemy ze strefą Malucha w Gminnym Domu Kultury z Biblioteką w Ksawerowie. Zajęcia odbywają się w grupach dziesięcioosobowych w dużej, przestronnej i bezpiecznej sali. Dołącz do nas. U nas jest przyjaźnie, wesoło i co najważniejsze, bezpiecznie.